Witamy Was serdecznie w Strefie Kibica. Dzisiaj top dziesięć piłkarzy, którzy zarabiają o wiele mniej niż mogłoby nam się wydawać
Okej. Miejsce dziesiąte zajmuje Petr Cech, czyli bramkarz Chelsea Londyn, drugi bramkarz Chelsea Londyn w tym sezonie.
w tym sezonie.
Kwota, którą zarabia rocznie, to pięć i pół miliona euro. To nie są małe pieniądze i każdy o tym dobrze wie, ale doszliśmy z Rafałem do wniosku, że taki klasowy piłkarz na pewno w innym klubie mógłby zarabiać spokojnie więcej.
I takim odnośnikiem przez całe top dziesięć dzisiejsze będzie Karim Benzema. Postanowiliśmy sobie odnieść do niego, bo to jest bardzo dobry zawodnik, ale nie najlepszy na świecie.
Mhm.
I ten zawodnik zarabia osiem milionów euro za sezon. No i widzimy to między innymi do numer, numer dziesięć w naszej liście P trzech pięć i pół miliona, więc jest różnica. Na miejscu dziewiątym w naszej liście uplasował się Marco Reus, piłkarz Borussii Dortmund, zarabia cztery miliony euro za sezon. To jest taki zawodnik, który jest kuszony przez inne gigantyczne kluby i tam będzie mógł zarabiać dużo więcej.
Czyli, no właśnie.
Z tego co słyszeliśmy ostatnio, nie jest zainteresowany przedłużyć umowy swojej z Borussią. Być może jego zarobki wywindują, na tę chwilę zarabia cztery miliony euro.
Tak, i tylko dlatego zarabia te cztery miliony euro, tylko dlatego, że, że nie chce podpisać nowego kontraktu z Borussią. Miejsce ósme w naszym rankingu zajmuje Sergio Busquets, czyli piłkarz F C Barcelony, środkowy pomocnik F C Barcelony. Sergio zarabia w tej drużynie cztery miliony euro za sezon. To są bardzo małe pieniądze, jeżeli chodzi o Barcelonę, w której Leo Messi potrafi zarobić, no, no co tu dużo mówić. <laughs> Tak, Leo Messi, Neymar, przez Suarez to są pieniądze, które robią, paraliżują człowieka normalnego.
Niebagatelne pieniądze, no. No i o tym się mówi, że tacy zawodnicy jak Busquets to są, to są gracze od czarnej roboty.
Tak.
No i jak widzimy finansowo troszeczkę ma to odzwierciedlenie.
Mhm.
Na miejscu siódmym w naszej liście znalazł się Isco. Oczywiście to jest bardzo młody zawodnik i pewnie dlatego zarabia jedyne trzy przecinek siedem miliona euro za sezon. No ale mimo wszystko, że mimo tego, że jest młody, gra w Realu Madryt, no jest jakby, ma być gwiazdą przyszłości i te jego zarobki zapewne niebawem się zwiększą.
Mhm. Tylko też yy, pada postawić pytanie, jak, jak czuje się Isco, kiedy do Realu Madryt przed sezonem przychodzi James Rodriguez i z miejsca zarabia dwa razy tyle, co on. I jeszcze jedną rzecz chciałem powiedzieć a propos Isco. On został kupiony z Malagi do Realu Madryt za trzydzieści milionów euro. Kwota przy samych zarobkach też jest jakaś taka troszeczkę...
No jest dysonans.
No, jest.
Jest dysonans.
Kolejny piłkarz w Barcelonie, który zarabia mniej niż mógłby zarabiać, to Marc ter Stegen. On ma dwa imiona, ale nie chce mnie się teraz tego drugiego Andre wymawiać.
Mhm.
Trzy, tak, <laughs> trzy przecinek pół miliona euro rocznie.
Dlatego ja wymówię.
To jest młodziutki bramkarz, tak naprawdę to jeszcze nie miał czasu zarobić na swoją pensję, jakby wiadomo o co chodzi. Myślę, że jak zagra jeden czy drugi dobry sezon w Barcelonie, to na pewno te zarobki pójdą w górę.
To jest chyba jedno z większych zaskoczeń na naszej liście i jeżeli poprzednie nazwiska nie przekonały was do tego, o czym prawimy od początku odcinka, to ten, to, to nazwisko powinno was przekonać. Andrea Pirlo, czyli no, no jakby mózg drużyny Juventusu, jakby niekwestionowana gwiazda światowej piłki, wiele kampanii reklamowych, nie wiem, no mnóstwo ludzi chciałoby być Andrea Pirlo, no on zarabia trzy i pół miliona tylko euro rocznie.
Mhm. Mózg, mózg. Mhm. Tak, ja się śmiałem, że, że same jego rzuty wolne powinny być tak wynagradzane, jeżeli jakby porównując do innych piłkarzy, którzy grają na jego pozycji, bo przecież...
Mhm. Nie no, naprawdę można by wymienić, nie wiem, myślę, że dwudziestu zawodników, którzy są znacznie słabsi od niego, a zarabiają dużo większe pieniądze.
Mhm.
No i to jest, to jest trochę zaskoczenie. Oczywiście w lidze włoskiej nie płaci się tak dobrze jak na Wyspach czy w Hiszpanii, w tych największych klubach, czy, czy choćby tak, w Stanach, czy gdzieś tam w jakichś egzotycznych innych krajach.
Czy w Stanach Zjednoczonych teraz?
Natomiast no, samo niedowartościowanie Pirlo jest no, dużym zaskoczeniem na naszej liście.
Mhm. Czwarte miejsce na naszej liście zajmuje Mats Hummels i to też jest piłkarz, który e, zarabia mało, ale to tylko ze względu na to, że nie zdecydował się zrobić poważnego kroku. Jest kuszony przez wiele zagranicznych klubów, mhm. które oferują mu, myślę, że spokojnie zarobki w okolicach pięć razy większe, tak?
No większe.
Ale ten nie decyduje się jeszcze odejść z Borussii, dlatego zarabia tylko, muszę spojrzeć na ściągę, dwa przecinek dziewięć miliona euro za sezon.
dwa. Wskakujemy na podium, a tutaj jest Dawid Alaba, dwa przecinek osiem miliona euro zarabia w Bayernie Monachium.
Mhm.
Piłkarz, który gra w, praktycznie w podstawowym składzie, jednego z faworytów do Ligi Mistrzów. Mówi się o nim, że jest no niewielkim odkryciem, ale no jest ważnym zawodnikiem.
Jednym z najważniejszych, ale jeden z ważnych piłkarzy, tak.
Tak, no to samo to, że gra w pierwszym składzie Bayernu Monachium, o czymś świadczy, a zarabia naprawdę jak na ten klub i w ogóle w porównaniu do, do innych zawodników w Europie niewielkie pieniądze.
Mhm.
Jest to zaskoczeniem, dlatego brązowy medal na jego klatkę piersiową.
Mhm. Tak, tylko też trzeba powiedzieć, że ta kwota na pewno po zakończeniu tego sezonu albo jeszcze w jego trakcie ulegnie znacznej poprawie, bo Alaba już teraz negocjuje swój kontrakt z Bayernem Monachium i no nie od dziś wiadomo, że Bayern na pewno będzie chciał zatrzymać tego piłkarza, więc...
Mhm. No i teraz mówi się o tym, że może zarabiać po podpisaniu nowego kontraktu dziesięć milionów, to jest trzy razy więcej ponad.
Mhm.
Więc no widzimy, że jednak ten zawodnik ma w przyszłości zostać bardziej doceniony.
Mhm. Drugie miejsce na naszej liście zajmuje Draxler, młody Niemiec z Schalke zero cztery, który zarabia dwa przecinek osiem miliona euro za sezon i to też jest ten, ten typ piłkarza, który za chwilę może wyfrunąć do znacznie większego klubu i zarabiać o wiele więcej.
Choć teraz ma trochę problem, ma kowadło przy nodze ze względu na to, że z bardzo poważnej kontuzji się nabawił i przez najbliższe miesiące, zdaje się, a nawet nie będzie występował w swojej drużynie, więc te jego zarobki mogą nie ulec jakiemuś tam większemu jakiemuś podwyższeniu, nie poprawią się, no ale mam wrażenie, że nawet z tym, z tą kwotą dwa przecinek osiem do biednych nie należy.
No właśnie. Jak się poprawia. Tak jest.
Pierwsze miejsce na naszej liście zajmuje Raheem Sterlling z Liverpoolu. Pomocnik angielskiej drużyny zarabia tylko jeden przecinek osiem miliona euro.
Co dochodzi, to, to nawet nie jest trzydzieści tysięcy tygodniówki, a ja przypominam, że Rooney zarabia dwieście, tak?
Mhm. Tak.
Tysięcy tygodniówki.
A Sterlling nie jest wcale słabym piłkarzem, jest to jedna z gwiazd ligi, można nawet śmiało...
W tym sezonie na pewno, on się coraz bardziej rozwija, jest bardzo perspektywiczny. Mówi się o tym, że kusi go choćby Real Madryt.
Mhm.
No i też między innymi to, to nie jest tak, że Liverpool należy do biednych klubów, które nie potrafią zaoferować jakiegoś, e, jak, jakiejś rentownej umowy, tylko po prostu Sterlling się wstrzymuje.
No umówmy się, umówmy się, umówmy się, Liverpool robi co może, żeby Sterlinga zatrzymać i żeby mu tę pensję podwyższyć, ale po prostu czarnoskóry pomocnik na razie takiej oferty nie chce przyjąć.
Tak, no i numer zero na, nasz, na naszej liście to jest Przemysław Sierakowski, Rafał Kuliga ze strefy kibica, sto dwadzieścia złotych rocznie ze strefy, <laughs> mniej więcej.
A numer... Jesteśmy na sześćsetnym miejscu w tym rankingu, bo niestety nasze zarobki nawet nie kwalifikują się, żeby jakkolwiek je tutaj ująć, ale co warte nadmienienia, to to, że w opisie macie informację o szczegółach tego artykułu. Jeżeli chcecie doczytać, sprawdzić, czy nie skłamaliśmy, to możecie sobie tam wejść.
Tak jest, to jest artykuł z, z przeglądu sportowego, do niego Was odsyłamy, a za dzisiejszy odcinek serdecznie dziękujemy.
Odsyłamy do... Tak jest. Przemek Sierakowski.
Rafał Kuliga, do usłyszenia.
Miejsce ósme w naszym rankingu zajmuje Sergio Busquets, czyli piłkarz F C Barcelony, która zarabia również tylko cztery miliony euro.
Barcelona?
Jeszcze raz.
Barcelona zarabia cztery miliony euro?
Nie, nie, powiedziałem...
<laughs>
Dobra, to jeszcze raz. A co ja powiedziałem tak krzywo jakoś?
Piłkarz F C Barcelony, która zarabia cztery.
Aha, dobra, jeszcze raz.
Wiesz, Pirlo, o, nie.
Ter Stegen. Ter Stegen może być też.
Pirlo, tak?
No, tyle samo zarabia, no.
O nie, też Stegen, przepraszam, dobra, dojedziesz. To twoje, twoja, twoja poletko.
Eee, tak.
Ile on tam? jeden osiem.
Pierwszy, jeden osiem. Yy,
L.
Okej. Zobaczmy, czy się nagrało.
No, jeszcze raz.
O, dziesięć słówki.